Na zakończenie weekendu w PKO Bank Polskiej Ekstraklasie Radomiak Radom w ramach 30. kolejki spotkań podejmował Lecha Poznań. Kolejorz potrzebuje 3 punktów, by ponownie zrównać się z liderem tabeli, a więc Rakowem Częstochowa. Początek meczu to jednak znakomita gra gospodarzy, którzy właściwie nie wychodzili z pola karnego gości. To sytuacja z trzeciej minuty, gdy Marco Burch uderzał taką półprzewrotką i tę piłkę na rzut rożny wybił Bartosz Salamon. Pierwsza akcja Kolejorza. Joel Pereira do Filipa Jagiełły, Jagiełło do Mikaela Ishaka i Lech prowadził 1-0. 19. gol w tym sezonie Mikaela Ishaka to już jest najlepszy sezon Szweda w karierze. W sezonie mistrzowskim zdobył dla Lecha 18 bramek Ishak. Dziś ma już o jedną więcej. Joel Pereira. Pereira, długa piłka do Jagiełły. Błąd Burcha, Filip Jagiełło szybszy od Kikolskiego i jest 2-0 dla Lecha. Dwie akcje gości z Poznania i dwa gole. Do bólu skuteczni byli dziś piłkarze z Wielkopolski. Jagiełło z golem i asystą. Ta wysoka forma pomocnika Lecha ma swój powód. Dzień wcześniej urodził się Jagielle syn, czego serdecznie gratulujemy. To już druga część gry, druga część, która była bardzo, bardzo spokojna. W 60. minucie spotkania Kamil Pestka celnie, jednak za lekko, by zaskoczyć Mrozka. Teraz błąd Wojciecha Mońki, Kapita Kapemba! 1-2! Radomiak wraca do gry. Cudowne uderzenie pomocnika gospodarzy. To już jego szósta bramka w tym sezonie. Nie sięgnął tej piłki od Mońki Antoni Kozubal i skorzystał z tego Kapita Kapemba. No, wiedzieliśmy, że w tym meczu czekają nas jeszcze ogromne emocje. 82. minuta. Jesteśmy w polu karnym Kolejorza. Piłka wypada poza szesnastkę. Rafael Barbosa! Niewiele obok bramki.
Wzmaga się doping dla gospodarzy, jednak to Lech przeprowadza kolejną akcję. Patrik Wålemark pojawił się na boisku w drugiej części gry. Mikael Ishak! 3-1 dla Lecha. Tak się przynajmniej wydawało, jednak chorągiewka sędziego liniowego wędruje do góry. Długo czekaliśmy, czy ten gol będzie uznany, czy też nie. Ostatecznie sędziowie na wozie VAR potwierdzili, że Mikael Ishak był na spalonym, także wciąż Lech prowadził tylko 2-1. Niepocieszony trener Frederiksen, bo wie, jak będzie wyglądać ta końcówka. Radomiak do końca będzie walczył o choćby punkt. Barbosa, Barbosa w pole karne, pomyłka Mrozka, Tapsoba przed pustą bramką i jest 2-2. Szał, absolutny szał radości na stadionie w Radomiu, ale też na pewno w Częstochowie, bo Radomiak dokonuje, wydawałoby się, niemożliwego. 0-2 na 2-2. Duży błąd w tej sytuacji Milicia i Bartosza Mrozka. Olbrzymie nieporozumienie, skorzystał z tego Perotti, a potem do pustej bramki wbił piłkę Tapsoba. Pytanie było tylko, czy Perotti nie złamał przepisów, zagrywając w tej sytuacji piłkę ręką. Znów czekaliśmy na decyzję VAR-u i znów była ona niekorzystna dla kolejorza. Ostatni gwizdek sędziego. Radomiak po kapitalnej pogoni remisuje z Lechem Poznań 2-2. Absolutny dramat zespołu trenera Frederiksena. Pewne zwycięstwo wypuszczone z rąk i w tym momencie strata do Rakowa wynosi 2 punkty. Radomiak z kolei ma 8 punktów przewagi nad strefą spadkową. Radomiak Lech 2-2.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.